Siema, z tej strony sobie gramy w SCP.
To jest SCP.
Siema, siema.
Kurde, to jest SCP. Jestem 682.
A jakim? O, ja 023 to taki chyba najbardziej useless.
No, jestem 682, czyli wszystkich będę zabijał na hita.
To 682 i nie wiem, chyba tylko 106 może z nim konkurować.
Czy ja wiem? No, w sumie możliwe, że tak jest. Ja nie wiem, gdzie ja jestem.
Bo 106 jest szybsza i ma duży range.
Ja nie mam pojęcia, gdzie jestem. Żeby w ogóle się stąd wydostać, to będzie cud.
Dobra, a ja klepię jakiegoś...
Nie,
Kurczę.
nie wiem, gdzie powinienem iść. Respię się, kurde, w jakimś tak gównianym miejscu, że nie mam pojęcia, gdzie jest przejście. Kurde, to nie tutaj. Ale już byłem SCP-kiem na dzisiejszych nagrywkach, więc w miarę chyba wiem, gdzie jest winda.
Skręcasz w prawo, w prawo.
A jest, znalazłem windę. Znalazłem już. Dobra, jadę. Dostałem jakieś flesze.
Dobra, a ja zabiłem klasę D i MTF-a.
O, widzę cię. Dobra, idę.
Uważaj, tutaj prosto jest MTF. Możesz raszować. I, wiesz co, nie ma sensu.
Dobra. Ja tam idę.
Albo spróbuj.
Dobra, zamknąłem przed nim drzwi. O kurde jest.
I pamiętaj o spacji, bo to jest najważniejsze.
Ała. Pacji? A, dobra, że skakanie.
No spacji, tak.
Dobra. Dobra, ja tu czekam na niego. Kurde. Ucieka. Już straciłem prawie pół HP.
Dobra, a ja klasę D zabiłem i MTF-a.
No to nice.
Jeszcze teraz. I w ulepszarce są naukowcy zapewne.
Przy entrance'ie nikogo nie ma.
To możesz do Lighta tutaj przyjść.
Dobra, to idę do lighta. Tururu. Tururu. Tylko jestem trochę powolny. Tak tylko troszkę.
No to spoko, ja tutaj ich trzymam na czas, poza tym ulepszają karty, jeszcze nie wiedzą o mnie, chyba że ktoś im powiedział.
Dobra, to ja wjeżdżam do lighta. Jestem na wejściu. Dobra, idę. Kurde, robimy im wjazd na chatę.
Tylko niestety naukowcy są uzbrojeni.
Ale ulepszarce są?
Tak, uzbrojeni, ale chyba nie mają ammo.
Dobra, idę.
Tak, nie mają ammo. Dobra. A, bierzemy ich.
<laughs> Dobrze.
Proste. Dobra, jeszcze tylko obcy został.
Easy.
<laughs> Dobrze.
Czemu mnie zabiłeś, Eybi? Mogłeś mnie oszczędzić.
To nie ja.
To ja zabiłem.
Ty. No, machałem ręką detektywie Nachosy, żebyś mnie nie zabijał, a ty
<laughs>
<laughs>
jest mi smutno, no, teraz strasznie.
Machał ręką.
A no sorry.
Znowu nie pograłem, sobie zabiłem, zaraz po zespieniu mnie zabiliście. Smutno mi teraz.
W jakim zrespieniu?
Po jakim zrespieniu?
Zdążyliście kartę ulepszyć.
SCP powinniście być mniej agresywni. Wiecie, że nie macie szans, macie przewagę, bo jesteście OP strasznie.
Nieprawda, nieprawda, nie, wcale
Nie.
No.
nie mamy takiej przewagi. <laughs> No, zostali ten TF.
Tak, wcale 682 nie jest w żaden sposób OP, nie.
Nie no, ale jestem strasznie wolny, mnie to strasznie przytłacza i już mi prawie pół HP zdjęli.
To. Mi ponad pół HP.
Strzeli we mnie kilka razy i już pół HP straciłem.
Jesteście tryharderami i tyle, tyle prawdy. No.
Nic nie mogę zrobić, jestem takim głupim SCP-kiem.
Tryharderem jesteś. Naucz się
Śmiechu
Jestem głupim
grać.
warte.
SCP-kiem, nikogo nie zabiłem w tej rundzie, straciłem pół HP już.
No i dobrze.
<laughs>
Mobilna formacja operacyjna
O nie, mam deathmatch.
O.
SCP desygnowany 5
No dobra, no to chodź tam do... Ja już jestem przy gejcie, to chodź i tutaj ich zabijemy.
Cały personel proszony jest o pozostanie w schronie ewakuacyjnym w jakimkolwiek innym bezpiecznym miejscu do momentu zakończenia
Dobra. No kurde, ale zanim ja tam przyjdę, to miną lata.
No, bo chodź tutaj tak raczej szybciej niż wolniej, bo ja sobie sam nie poradzę, zabiją mnie.
planowanej ewakuacji. Zacznijmy eskortować personel, gdy przedstawiony punkt bezpieczeństwa zostaną przywrócone.
No to weź się trochę cofnij, bo ja nie dobiegnę tak szybko. Dobra, no idę, ale no nie jestem zbyt szybki.
A gdzie jesteś? Gdzie jesteś?
Zaraz będę przy 008. Kurde, no. Dobra, jestem w entrance'ie. Wszedłem właśnie do entrance'a.
O dobra, ja ich blokuję i jeśli nie pomyślą, to nie otworzą drzwi. A nie, pomyśleli.
Kurde, jaki ten SCP jest wkurzający!
A, dobra, ja zaraz padam. Ile tutaj jest?
No to uciekaj, uciekaj.
To za...
Uciekaj, zamykaj drzwi.
W sensie wybiegło na mnie 6 i dobra, ale mają dużo loła.
No nie, idą na mnie. Ała.
No to powodzenia, siema.
No to się...
Ajajaj. Dobra, zobaczmy teraz jak...
Siema.
O, siema. Oj.
Nachos nagrywasz z kamerką czy bez?
AB jest OP. Znowu.
Co ja w Weksji?
Nagrywasz z kamerką czy bez?
No z kamerką raczej.
Uuu.
Ale pierwsze oj, już.
Wow.
No i dupa.
Dobra, koniec odcinka. Elo.